Czy to już koniec YouTube'a w Europie? Jak to się stało, że tak ogromna platforma może jednym ruchem zniknąć z naszego kontynentu? Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej i dlaczego to mogą być nasze ostatnie dni w wolnym internecie, oglądajcie dzisiejszy odcinek Tech Alert. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie o kliknięciu czerwonego przycisku subskrybuj, aby być na bieżąco ze wszystkimi ciekawostkami ze świata technologii. Wróćmy jednak do tematu. Sprawcą całego zamieszania jest niejaki Axel Voss, który jest pomysłodawcą dyrektywy dotyczącej praw autorskich na jednolitym rynku cyfrowym. Jego projekt został wniesiony do Parlamentu Europejskiego zimą 2016 roku. Od tamtego czasu zdobył bardzo, bardzo, ale to bardzo złą sławę i to nie bez powodu. Największe kontrowersje budzi znany wszystkim artykuł 13. To właśnie za sprawą tego zapisu cała sytuacja szybko została utożsamiona z cenzurą internetu oraz potocznie okrzyknięta acta 2. Problematyczny artykuł przeszedł długą drogę i kilka poprawek, jednak jego brzmienie jest bardzo ogólne, co przekłada się na szerokie możliwości interpretacji. Niestety może to skutkować m.in. całkowitą blokadą parodii, dobrze nam znanych właśnie na YouTubie. Wszystko to za sprawą podciągnięcia ich pod naruszanie praw autorskich. Głos w całej sprawie zabrała Susan Wojcicki, szefowa YouTube'a. Jej zdaniem obecny kształt dyrektywy totalnie zagraża wolności wypowiedzi i dzieleniu się twórczości ze światem. Jednocześnie podkreśliła, że może to zmusić platformy takie jak YouTube do wycofania się z Europy w związku z nowymi przepisami. Nawet pomimo istnienia takich narzędzi jak Content ID, będzie to bardzo trudne, a w perspektywie czasu nieopłacalne, by sprawdzić pod kątem praw autorskich każdą treść zamieszczoną w serwisie. Sama Susan Wojcicki potwierdza potrzebę strukturyzacji praw autorskich w nowym, cyfrowym świecie, jednak w obecnej formie jest ona nie do przyjęcia. Całą sytuację dodatkowo podgrzał sam Axel Voss, sugerując, że kanały, które opierają się na tym, jak to ujął, łamaniu praw autorskich i zarabianiu na nich, nie są potrzebne w Europie. Dyrektywa pierwotnie została stworzona z myślą o artystach, filmowcach czy dziennikarzach, natomiast pomija ona mniejszych twórców, którzy najczęściej nie mają środków, aby dochodzić swych praw wobec wielkich koncernów. Prawda w tej sytuacji znajduje się jednak gdzieś po środku. Krytycy twierdzą, że jest to pewnego rodzaju cenzura internetu, z kolei zwolennicy, że nowy dokument nie wyrządzi żadnych szkód. A jakie jest wasze zdanie w tej całej sytuacji? Zgadzacie się z proponowanymi zmianami, czy może należycie do grupy, która krytykuje ten pomysł? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Tymczasem, jeżeli odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych filmów. Mówił do Was Alo, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.